Back door cracked, we don't need a key. We get in for free, no VIP sleaze. Drink that Kool-Aid, follow my lead. Now you're one of us.
Cześć, mamo. Cześć, kochanie. Kto to? To Colin. Przygotowujemy razem projekt na angielski. Miło mi panią poznać, pani Gate. Mi również. Okej, idę przygotować coś do jedzenia. Chodźmy, pokażę ci mój pokój. Okej. Wow, ładnie tu. Podoba mi się. Naprawdę? Dzięki. Tutaj będziemy pracować? Tak. Jesteście głodni? Przygotowałam wam coś do jedzenia. Dziękujemy. Dzięki, mamo. Nie ma problemu. Twoja mama jest naprawdę miła. A ty nie jesz? Nie, nie jestem głodna. Nie musisz się głodzić. Lucy robi tak cały czas. To jest strasznie wkurzające. Nie, to nie o to chodzi. Myślę, że powinniśmy już zacząć. Jaki wiersz chcesz przeczytać? Jeszcze nie wiem, cały czas się zastanawiam. A ty? Nie mam żadnego pomysłu. Zobacz, co zrobiłem do tej pory. <laughs> Wiesz co? Nie musimy teraz zajmować się tym projektem. Przecież mamy jeszcze trochę czasu. To super, bo naprawdę nie mogę się skoncentrować. Zresztą nieważne. To może powiesz mi coś o sobie? Jesteś pewien? Nie mam nic interesującego do powiedzenia o sobie. Wydajesz się być bardzo interesująca. Chciałbym dowiedzieć się o tobie trochę więcej. Okej, jeśli chcesz. Może zacznę od początku. Zanim się tu przeprowadziłam, uczyłam się w domu. Nie mogę w to uwierzyć. Colin nie chciał pójść ze mną na siłownię, bo wolał robić jakiś głupi projekt. Nie ufam mu już. Nienawidzę jej. Jestem lepsza od niej. Nie uda jej się odebrać mi Colina. Mam pomysł.
Nie zamierzam rozmawiać z Colinem o Alice, ale sprawię, że on już nigdy nie będzie chciał się do niej odezwać. Zamierzam zmienić życie tej głupiej dziewuchy w koszmar. Kiedy mieszkałam tam, wszyscy byli bardzo mili.
Szkoła była zupełnie inna.
Myślałam, że nie znajdę tu przyjaciół. Nawet nie miałam z kim porozmawiać.
Jesteś najfajniejszą dziewczyną, jaką poznałem.
Cieszę się, że mnie rozumiesz.
Nigdy nie spotkałem kogoś takiego jak ty.
To, że grałam w szkolnej drużynie, to wcale nie oznacza, że jestem dupkiem, ale niestety wiele osób tak myśli.
Nigdy nie mówiłem ci o tym, ale ufam ci.
Obiad jest gotowy. Colin, zjesz razem z nami? Dziękuję, bardzo chętnie. Cieszę się, mam nadzieję, że będzie ci smakowało. Chodźcie. Idź, ja jeszcze pójdę do łazienki. Okej. Co mam zrobić? Muszę coś zjeść, bo wszyscy zaczną coś podejrzewać. A tak właściwie to już jestem całkiem głodna. Och. To jest pyszne, pani Gate. Dziękuję. Cieszę się, że ci smakuje. Ups, przepraszam, to pewnie moja mama. Nic się nie stało, odbierz. Przepraszam. Alice, ten chłopak jest naprawdę fajny. Podoba ci się? Mamo, przestań, to tylko mój przyjaciel. Bardzo mi przykro, ale muszę już iść. Bardzo dziękuję. Zapraszamy ponownie. Odprowadzę cię do drzwi. Świetnie się dziś bawiłem. Nawet, że nie zrobiliśmy zbyt dużo na angielski. Tak, ja też. Wiesz co? Powinniśmy częściej się spotykać. Colin, muszę ci coś powiedzieć. Też chcę ci coś powiedzieć. O, przepraszam, poczekaj chwilkę. Okej, nie ma problemu. Halo? Cześć, Lucy. Nie możesz mi powiedzieć teraz? Osobiście? Okej. Też mam ci coś do powiedzenia. Okej, pa. Przepraszam za to. W porządku. Więc co chciałeś mi powiedzieć? Powiem ci to niedługo, ale najpierw muszę zrobić coś innego, okej? Znajdę cię jutro w szkole i porozmawiamy. Naprawdę muszę już iść. Okej. To pa, Alice. Pa, pa, do zobaczenia.